Blisko bramki, ale mam też wrażenie, że sam bramkarz nie był do końca przygotowany do interwencji.
Cordoba. Dani Garcia. Wybijają teraz do przodu. Iwan Rakitic. Coutinho może trochę namieszać na skrzydle. I piłka w rękach bramkarza. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Ma wsparcie, jak to rozegra? Suarez uderza. Luis Suarez jednak nie trafia w bramkę. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Busquets. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Luis Suarez strzela! I Luis Suarez zdobywa bramkę.
Trafia zawsze, kiedy jest naprawdę potrzebny drużynie.
Zdobyli gola i to nie powinno dziwić. Są dzisiaj wyraźnie lepsi. Zasypywali rywala gradem strzałów. Piłka musiała w końcu trafić do siatki.
Ich przewagę widać na całym boisku. Mają w sobie jakąś siłę. Kontrolują przebieg spotkania.
No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera. Beniat. Raul Garcia. Ma na skrzydle dużo swobody. Sergio Roberto. Messi. Raul Garcia. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Rakitic. Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. No, mogą teraz skarcić rywali. Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Muniain zmarnował tę piłkę, nie było do kogo dośrodkować. Dobrze wyszedł i dość pewnie złapał tę piłkę z tego dośrodkowania, zażegnując zagrożenie. Rakitic.
Athletic Bilbao od wrzutu z autu. Yuri Berchiche. Dani Garcia. Muniain. Williams. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Williams! Rakitic. Messi. Messi, ładne, prostopadłe zagranie. No, trudno jednoznacznie ocenić, czy był spalony, czy nie. Na pewno ta decyzja pozbawiła ich bramki. Finał UEFA Champions League, a w nim F C Barcelona.
Zdecydowanie zasłużenie w tym sezonie do...
Prostopadle za linię obrony. Raul Garcia. Williams! Ależ spudłował! Próba plasowanego strzału, ale piłka nie trafia w światło bramki.
No wydaje się, że z tej odległości mamy prawo wymagać od strzelca nieco więcej.
No i przejęli w ostatniej chwili. Oj, nie wyglądało to najlepiej. Sędzia chyba sięgnie po kartkę. Nie zastanawia się arbiter i wyciąga żółtą kartkę.
Sędzia doskonale widział to ostre wejście piłkarza Barcelony i nie mógł postąpić inaczej.
Paskudne wejście wślizgiem. Nie zdziwię się, jeśli zakończy się kartką. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. Sędzia ukarał gracza. Beñat! Mogło być niebezpiecznie po tym rzucie wolnym, ale bramkarz chwycił piłkę. Znakomita Gwizdek sędziego. Rozpoczynamy drugą połowę finału UEFA Champions League. Luis Suarez. Nieprawdopodobne! No, to byłaby niesamowita bramka, gdyby trafił z tak ostrego kąta. Trochę jednak zabrakło szczęścia.
Ale chyba mógł poszukać innego rozwiązania. To nie była łatwa sytuacja do strzału.
Dobre, skuteczne podanie. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Raul Garcia. Dani Garcia. Beniat! Ależ fantastyczna obrona! I będziemy mieli rzut rożny. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Czy zdoła oddać strzał? Raul Garcia. Dobra okazja! Ten bramkarz jest bardzo pewny siebie.
Bo ma powody, gra dziś fenomenalnie. Całkowicie panuje nad polem karnym.
Messi. Jak twoim zdaniem zagrał w tych pierwszych czterdziestu pięciu minutach Luis Suarez?
To był na razie jego bardzo dobry występ. Świetna bramka i między innymi dzięki jego wysiłkom prowadzą do przerwy.
Ponownie celnie podaje. Cordoba. Raul Garcia. Jest groźnie, może strzelać! Udanie broni, piłka cały czas w grze. Dani Garcia. Yuri Berchiche. Już blisko pola karnego. Barcelona wznowi grę z autu. Athletic Bilbao wprowadza nowego zawodnika. Ivan Rakitic. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Ivan Rakitic. Sergio Busquets. Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Teraz przy piłce Barcelona. Coutinho. Suarez. Podanie po skrzydle. Beniat. Bramkarz jednak czujny i po zagrożeniu. Ryzyko. Williams! I walczyli rzut rożny.
I będą rozpoczynali z rzutu rożnego. Mamy podwójną zmianę. Piłka z rzutu rożnego leci w pole karne. Szykuje się do dośrodkowania. Messi, niedokładne podanie i piłka dla drużyny przeciwnej. Oddalają grę od strefy obronnej. Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać. Są blisko pola karnego. Kapa. Dośrodkowuje. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Sergio Busquets. Coutinho może trochę namieszać na skrzydle. Coutinho. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Ależ okazja Messiego! Gol Messi!
Bardzo ważne trafienie, to może być kluczowy moment tego finału.
No to mamy gola strzelonego przez kapitana.
I to w jakim stylu! Wspaniały przykład dla jego kolegów.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Kapa. Inigo. Dani Garcia. Dobra pozycja do oddania strzału. No i mamy stratę piłki. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Zmiana w Athletic Bilbao. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Mikel San Jose. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem.
To już końcówka tego jednostronnego meczu. Precyzyjnie zagrana piłka, obrona przelobowana i zaskoczona. Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Zmiana w zespole Barcelony. Umtiti, Rakitic. Dobrze udało się przeciąć to podanie. W ostatniej chwili przejęli. Muniain. Świetnie mija teraz obroń. No, będzie gol! Złapał piłkę bramkarz. Jordi Alba. Rakitic. Leo Messi ma dużo swobody na skrzydle. Arturo Vidal. No, pięknie im chodziła piłka od nogi do nogi i podania są przemyślane i dokładne.
Tak, bardzo przyjemnie się to ogląda. Każdy zawodnik wie.
Suarez musi to trafić. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. Yuri Berchiche. Inigo. Messi. Dobra okazja do oddania strzału. Gol! jeden zero w finale UEFA Champions League.
Teraz powinien...
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Luis Suarez strzela. I Luis Suarez zdobywa bramkę.
Trafia zawsze, kiedy jest naprawdę potrzebny drużynie.
Zdobyli gola i to nie powinno dziwić. Są dzisiaj wy... Ależ okazja Messiego.